five M kropka com. Najlepszy serwer Discord z cheatami, citizenami, leakami i wiele więcej. Link w opisie. Zapraszam do oglądania.
Sinaloa, Marbella, vida loca, kryminal, cały barrio to scam. Idź do szafy się schować, dojeżdżamy na pokaz, nie ma prawa brakować nawet gram. Kurwo, ja nie jestem tu byle cham, strzelam prosto z Madrytu jak Jude Bellingham. S S de los Reyes, mam królewski gang, a ty lecisz za Ural jak Uzbekistan. Fuego robi latę jak influencerka, wali dziobem jak dzięcioł od ścierwa. Banda pederastów, z dala tu od eminencji. Tako polski John Mayer, taki family friendly. Żyjesz w willi, a śpiewacie o komunie. Patrzcie, jak te A K teraz srakę wam rozpruje. Guerrilla z dżungli, P T S D i traumy. Wasz
Czemu na godzie latasz z cwelu jebany?
gdzie chcę mieć działkę, nie gadam o nieruchomościach. Ten śmieć bije dzieci, mówiąc, że jest już dorosła. Każda kurwa szuka morza, leci puder z nosa. Macie kurwy chuje w oczach, wrócił wujek z Costa.
Co ty robisz? Chłop na, chłop na tym, na rozpierdolce lata.
Zabieramy wszystko, tyle ci wystarczy, spierdalaj na lotnisko. Mata to nie hip-hop, wylecisz na azyl, wracam na boisko. Zabieramy wszystko, tyle ci wystarczy, spierdalaj na lotnisko. Mata to nie hip-hop, wylecisz na azyl, wracam na boisko. W W A, Sinaloa, Marbella, vida loca, kryminal, cały barrio to scam. Idź do szafy się schować, dojeżdżamy na pokaz, nie ma prawa brakować nawet gram. W W A, Sinaloa, Marbella, vida loca, kryminal, cały barrio to scam. Idź do szafy się schować, dojeżdżamy na pokaz, nie ma prawa brakować nawet gram.
Strzelam prosto ze złota jak Zalewski Nikola. Ona to nie Tesla, choć po meczu ją ładował. Słup do słupa przelew, to bramka wartościowa. Taki kozak w necie, a w realu się pucował. Pizda za mną płacze, a ja fosła mam G-klasę. Pieniądze same przyjdą, a wyskuta stanią kładę. Kanapek jest tak dużo, jakbym ciągle był na masie. Asystentka prezent Louis i na firmę papier. A P, Lawasz Mafia, ulica Złota, jest hierarchia, Zaorski w windzie, bój się dwudziestolatka. Dyskusja o tym, kto więcej nakradł.